Nie ma to jak kubek ogórkowej radości. Biorę się za wysiewy, ale najpierw pokażę, na jakie odmiany stawiam w tym roku. Zaczynam od soplicy, która w poprzednich latach bardzo przypadła mi do gustu, charakteryzowała się plennością oraz odpornością. Postawiłam też na nowości, między innymi starter, który został nagrodzony złotym medalem na targach Gardenia. Zachwalają go zarówno producenci, jak i działkowicze. Co ważne, jest pozbawiony goryczy. Kolejny ogórkowy przystojniak to Locus, którego wybrałam ze względu na bardzo wysoką odporność na mączniaka rzekomego. No i tylko spójrzcie na te brodawki. Kolejną odmianą jest Liberty, który cieszy się bardzo dobrą opinią wśród działkowiczów. Panie i panowie, pora na Jamesa Bonda wśród ogórków. Wysoka odporność na mączniaka rzekomego, duża plenność, piękne, zgrabne ogórki. Agent do zadań specjalnych w ogrodzie. No dobrze, ale nie samymi korniszonami człowiek żyje. Pora na Dukata, odmianę idealną do uprawy pod osłonami. Sałatka, mizeria, wszystko będzie z niego smaczne. Koniecznie spróbujcie tą odmianę. Pora na coś ciekawego. Ogórek melonowy. Próbowałam w ubiegłym roku, ale ze względu na moje niedopatrzenie nie doczekałam się owoców. Będę próbować i w tym roku. Trzymajcie za mnie kciuki. Piccolino. Zgrabna odmiana o niewielkich owocach. Pokazywałam ją już w poprzednich latach i mam ją też w moim growboxie. Chiński wężowy. Ja nie byłam z niego zbyt zadowolona, ale poproszono mnie, by wysiać go dla znajomych. Na koniec mam coś specjalnego. Szwamgórkę, czyli lufa, inaczej gąbczak, kiwano oraz cyklantera. Cyklanterę i kiwano uprawiałam już w latach poprzednich, a lufa jest u mnie nowością.